Cześć widzowie, z tej strony Szhympansche. Dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, bo jak widzicie, nagrywamy sobie pierwszy poradnik na tym kanale. Kto mnie do Fortnite'a zaprasza? Także i to jest poradnik, jak sobie zrobić skina. Także wpisujemy sobie no VA skin. Na przykład to jest taka proponowana strona. I na przykład tutaj sobie możemy wybrać jakiegoś skinka, jeśli tutaj jakiś nie pasuje, to tutaj też możemy. Na przykład, czekaj, będzie ten skin, którego chcę. Nie ma to, jak on się nazywał. Jaki Galaxy. Jak on się nazywał? Dobra, Among Us. Działa. No to nie wiem jaki ABC. <laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście sobie zrobimy to sobie ten. I na przykład sobie damy. O właśnie, na przykład S, K, I, D. Wiem. O, tak się to pisze. Nie ma. Halo. O. No to dobra, zrobimy sobie giga chada. Tutaj mamy tak coś jak save, photo i apply. Oczywiście nic tutaj nie klikamy, tylko klikamy sobie save. Ja na przykład sobie to nazwę próba pod odcinek 3. Wy to możecie sobie nazwać, jak chcecie i tutaj 1, 2, 3. Save. Tak jak wam się ładuje, to klikamy download, a jak wam się przestało ładować, to tak czy siak klikamy download. Tutaj nam się powinno to wszystko zrobić, a jak tutaj się to nam nie zrobiło, to wtedy tutaj się nam gdzieś otworzy folder i tam trzeba będzie kliknąć sobie pulpit i chyba tam otwórz, czy tam zapisz. Dobra, także dajemy download, ja już to dałem. Wychodzimy sobie. Ja to oczywiście robię na oficjalnym launcherze. Wchodzimy sobie do Minecrafta.
Tralala. O, jest. Tutaj mamy, na przykład tutaj zawsze klikamy graj, żeby sobie zagrać, tutaj różne wersje. No to na przykład tutaj mamy graj, instalacje, Realms, skórki i spis aktualizacji. My sobie dodamy dzisiaj skórki. Jak tutaj już mamy jakieś skórki, to się nie trzeba przejmować. Klikamy sobie nowa skórka. Tutaj oczywiście sobie można nagrać, nazwać, na przykład ja dam tak sobie dam i dajemy sobie pliki skórki, przeglądaj. Tutaj mamy różne i na przykład próba pod odcinek 3. To jest to, co ja sobie nazwałem. Mamy naszego gigachada i tutaj dajemy sobie zapisz i użyj. Internet szybciej. Ech. Dobra, połączono. Także mówiłem, dajmy sobie przeglądaj, nazwę i tutaj mamy tak coś jak zapisz i użyj. Wtedy nam od razu się robi, a super. Sobie niechcący dałem dwa. Także mamy naszego i to tyle. Możemy sobie go wybrać, użyj, grać i można grać. Także dziękuję, widzowie, za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. I zostawcie suba, bo jest za darmo.